Alert, alert! Odpalamy protokół Mroczna strona królowej. Myśleliście, że znacie wszystkie dramy z Dodą w roli głównej? O nie. Dziś cofamy się w czasie do jednej z jej najmroczniejszych i najbardziej szokujących legend. Bohaterka i jednocześnie ofiara w tej opowieści, prezenterka telewizyjna Ola Kot. Kiedyś, jako młoda, pełna entuzjazmu i marzeń dziennikarka, miała przeprowadzić wywiad ze swoją największą idolką, Dodą. Brzmi jak marzenie, prawda? Spotkać królową. Niestety to marzenie bardzo szybko zmieniło się w traumatyczny koszmar. Po latach Ola Kot w nowym wywiadzie postanowiła opowiedzieć, co naprawdę wydarzyło się w tym pokoju. I to jest, proszę Państwa, mrożąca krew w żyłach opowieść o upokorzeniu. Prezenterka wprost oskarżyła Dodę o to, że, cytuję te mocne słowa, potraktowała mnie jak gówno. Doda miała być arogancka, opryskliwa, traktować ją z góry i okazywać jej pogardę na każdym kroku. Zamiast wymarzonego wywiadu z idolką była brutalna lekcja show-biznesowej hierarchii. Jak mówi Ola Kot, ta sytuacja złamała jej serce i na długo podcięła skrzydła. To jest właśnie ta druga, mroczna twarz Dody, o której od lat krążą legendy w branży. Twarz bezwzględnej diwy, która nie ma litości na tych, których uważa za słabszych od siebie. Z jednej strony podziwiamy jej siłę i bezkompromisowość, o której mówiliśmy w poprzednich alertach, ale z drugiej, czy siła musi oznaczać publiczne upokarzanie innych? Ta historia to klasyczny i bolesny przykład zasady Never meet your heroes, czyli nigdy nie poznawaj swoich idolów, bo czasem okazuje się, że za wspaniałym, scenicznym wizerunkiem kryje się ktoś, no cóż, po prostu niezbyt miły. My w alercie celebryckim jesteśmy wstrząśnięci, ale powiedzmy sobie szczerze, nie do końca zaskoczeni. W tej branży takie historie to niestety chleb powszedni. A wy co myślicie? Doda to po prostu silna babka, a młoda dziennikarka była przewrażliwiona? Czy może to dowód na jej toksyczny i trudny charakter? Czekamy na wasze opinie i subskrybujcie, bo mroczne tajemnice największych gwiazd to nasza specjalność.